Lokacja Cole's Books. Zobaczmy, ile tam zombiaków będziemy musieli posłać do piekła. Tu dalej zablokowane. Okej. Dobra. Tu w razie czego możemy zeskoczyć. Kolega, kolega Kapela. Spróbujmy go cichutko. Cichutko za-, go załatwić. Czy ktoś inny tutaj z nim przebywa? Dyskrecja zawsze na propsie. U, tutaj podłoga mocno nadwyrężona. Tutaj. Naprawmy ją. A co nam? Ktoś na górze? Nikogo na górze. Zbieramy naszą strzałę. Już przeszliśmy na żelazne, na żelazne strzały, więc, więc możemy, więc już tu systematycznie będziemy zbierać. Tam wejście, dziura w dachu. A, torba. Kolejny tłumik i kurteczka. Ta kurteczka no troszeczkę lepiej chroni, ale ją po prostu sprzedamy. Czy tłumik na naszego kałaszka się przyda? Raczej niespecjalnie. To zezłomujemy. Tu już mamy jeden tłumik, więc chyba po prostu damy go na broń i sprzedamy. Okej. Tutaj wygląda, że musimy zeskoczyć, ale ponieważ jesteśmy ostrożni, zbudujemy drabinkę, żeby móc wrócić szybko na górę, jeśli by była taka potrzeba. Tu kolega pełzacz.
Dobra. Kolejny pełzacz. Trzeba docenić, że twórca lokacji. Dobra. Kolega Janusz. Aha, i on tu siedzi razem z głównym sprzętem. Dobra, chodź, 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 chodź. Jeśli możemy coś załatwić sprytnie, bez używania przemocy, albo z mniejszą, z mniejszą przemocą, to oczywiście to wykorzystamy. Tutaj, a wygląda na to, że oczyściliśmy obszar. Kolejna mała lokacja. Co tutaj mamy? Świat karabinów. Użyjemy karabinu robi trzeciej, na trzecim poziomie. Nie potrzebujemy, ale poprosimy. Broń krótka, super. Świat pancerzy. Tkanina i złom jakości piątej. Czy, czy nam się to przyda? Yy, szósty, szósty, szósty. No te buty z odzysku na pewno troszkę lepsze możemy wyprodukować. Natomiast inne już mamy na tym poziomie wysokim. Dobra, książeczki. Utrudnione połączenie. Użyjemy. Tutaj zablokowane, tu pusty regał. Coś do jedzenia. Chapniemy sobie. Woda dziesięć, jak najbardziej. Nie musimy się formalizować. Żelazna strzała, nasze strzały. No tych książek no nie ma jakiejś, jakieś zatrzęsienie, ale zawsze. Pistolet jakości drugiej. No myślę, że na razie z tym pistoletem pierwszopoziomym sobie poradzimy. Yy, ale fajnie, że idziemy, idziemy do góry, możemy lepsze rzeczy produkować. Świat medycyny. Okej, kolejny bandaż. Czy coś tutaj w rogu się kryje? Pod, pod drewienkiem? Tutaj nic, tutaj nic, tu jedzenie. Aha, tutaj było to. Dobra, zapomniałem, już pamiętam. Okej, główny skarb. Zadaje więcej dziesięć procent obrażeń przeciwko ludziom i zombie. To jest śmieszna zmiana w Alfie dwadzieścia. Yy, Ten, ten książek, ten, ten numer dziennika łowcy y, pozwalał na zadawanie większej liczby obrażeń, większych obrażeń ludziom. Kiedy się grało solo, nie miało to najmniejszego sensu. Natomiast tutaj ewidentnie yy, wzięti twórcy gry wzięli do serca uwagi graczy. A czekajcie, mam lepszą. I pozwolili, żebyśmy mocniej bili zombiaki. Wzmocniona amunicja dziewięć milimetrów, użyj. Krótko broni krótkiej, krótko broni krótkiej. Dobra, tu jeszcze jakieś książeczki są. Szabrowanie, młot rozbiórkowy, taktyka wojenna, karabin automatyczny, rurowy karabin maszynowy jakości czwartej. Nie interesuje nas to w tej chwili. Mamy już naszego kałaszka, którym się będziemy posiłkować. Dobra. I chyba już tam na dworzu się zrobiło ładnie. Czy coś więcej tutaj? Aha, tu przejście na dach. Nie sądzę, żeby jakieś ptaszyska tu były. Nie, tu nie przejdziemy. Tu jakiś blok nam, nam przeszkadza. Dobra. Dobra, zrobimy sobie drabinkę. A niech tam możemy... Kto bogatemu zabroni? Tu wejście, tu wejście. I weszliśmy na sam, sam dach. Czy coś tutaj, jakieś skarby ukryte? Nie, tu po prostu wróciliśmy do... Skąd przyszliśmy. Mhm. Dobra, świetnie. Zabieramy drabinkę. Czy tutaj na górze coś było jeszcze? Chyba wszystko. Dobra. Lokacja. Lokacja bardzo fajna, króciutka, miło, miło było, że mogliśmy się szybciutko tutaj wpaść, zabić pełzacza, zabić, zabić tutaj kolegę Janusza i wychodzimy. Puk, puk. Otwieramy, dziękuję bardzo.
Tutaj nasz rower. Najpierw zabierzemy wszystko z tej skrzyni skarbów. Nie, nie zabierzemy, ponieważ położyłem ją przez, przed uruchomieniem zadania, które zresetowało, zresetowało, czyli straciliśmy, straciliśmy mięso, mięso tego kolegi, tego yy, kojota. Okej. Jeszcze chwilka. Więcej drewna. Przypominam, że jutro będziemy bić się z zombiakami w ramach yy, hordy siedem, czternastego dnia, więc tutaj drewna potrzebujemy. Mam pomysł, mam pomysł, jak yy, się zająć nimi, jak z nimi walczyć w ramach, w ramach hordy. W tej samej lokacji, w której już, w której już byliśmy. Jutro będę, jutro się zajmę tą, tą lokacją, będę ją naprawiał. Gogle narciarskie już mamy jedne, to sprzedamy, to na razie oddamy, nie jest potrzebne. Młot rozbiórkowy sprzedamy. Dobra, idziemy oddać, idziemy oddać zadanie, zdać raport z misji.
We have great pride. It must be my lucky day. Thank you.
Okej, co tutaj mamy?
And here you go.
Maniak technologii, naboje śrutowe do wieżyczek robotycznych. No, jesteśmy bardzo daleko od czegokolwiek. Rurobomba, amunicja, program. Wezmę mechaniczne części, przydadzą się nam w naszych, naszym craftingu. I pytamy się, no, czwartopoziomowych na razie nie będziemy atakować lokacji. Zobaczmy, co tutaj. Pozbądź się zombie.
Would you kindly help me with a little problem?
To robiliśmy. To robiliśmy. Aha, i muszę pamiętać, że mogę odrzucić zakopane zapasy.
I've got a job for someone of your...
To sobie po prostu zrobimy, weźmiemy wieczorem.
Okay, I'll find somebody else. I have a dilemma. Come back if you change.
Zrujnowana stodoła.
I like you, friend.
Sprit Seed zrobiliśmy.
I've got... Well, I'll hold. Can you do me a favor?
Earl's Wine Shack. To sobie robiliśmy.
Well, there's always tomorrow.
Następny poziom. To fajnego na...
I'm in a little predicament. Could you help, traveler?
E... O, fajnie. Guppy, Guppy Fried Vulture. Nie pamiętam, żebyśmy tę lokację robili, więc,
Oh, thank you very much. I will make it worth your while.
więc przyjmujemy misję, wodę kupujemy, bo tam zaczyna się powolutku kończyć. Oczywiście sprzedamy i te części młota sto sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, okulary, do z-, bonus do zwinności już takie mamy jedne, więc nie potrzebujemy, nie potrzebujemy więcej. Yy, filtr wody, filtr wody.
Myślę, że myślę, że trzeba się nad nim zastanowić. Na razie jednak nie, nie będziemy go brali. Tutaj wam pokażę amunicji. No sporo. Tutaj dziewięciomilimetrowej. siedem sześć dwa już, kupi-, już kupiłem jeden stack. I myślę, że dzisiaj dokupimy przynajmniej jeszcze jeden, e, stack tych, tej, tej amunicji.
Y'all come back now.
Dobra. Na chwilkę zatrzymamy.